Szanowny Panie Senatorze, Panie Pośle, Szanowni Państwo, z dniem dzisiejszym otwieramy działalność Biura Poselsko-Senatorskiego, który mieści się w budynku przy ulicy Cetnarskiego 33 w Łańcucie wspólnie z biurem poselskim pana posła Kazimierza Gołojucha. Chcemy tutaj, inicjując dzisiaj naszą działalność, serdecznie Państwa zaprosić do rozmów z nami, do zgłaszania problemów. Jako posłowie oraz senator czujemy się bowiem w obowiązku, aby utrzymywać stały kontakt z naszymi wyborcami. Wiemy, że spraw, z którymi chcielibyście Państwo się podzielić z nami, jest dużo. Wierzymy, że rozpoczęcie naszej działalności tutaj w Łańcucie także przybliży nas do Państwa i ułatwi ten bezpośredni kontakt, który może stać się dla nas źródłem inspiracji do rozwiązywania Waszych problemów, a dla Państwa będzie także ułatwieniem w bezpośredniej komunikacji z nami. Godziny pracy biura będą do dyspozycji Państwa na ulotkach, które przygotujemy i postaramy się przekazać w każdy możliwy sposób, bo nie tylko poprzez ulotki, ale także poprzez stronę internetową. Serdecznie zapraszamy do naszego biura, pozostajemy do Państwa dyspozycji. Senator Józef Jodłowski, poseł Ewa Leniart, poseł Kazimierz Gołojuch.
Zapraszam, panie senatorze.
Szanowni Państwo, dzisiaj otwarliśmy biuro, które będzie takim miejscem bardzo ważnym, jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów, przyjmowanie ludzi, którzy oczekują pomocy. Trzeba podkreślić jedną rzecz, że ta rzeczywistość dzisiejsza jest bardzo trudna i musimy pamiętać, że naszym obowiązkiem jest po prostu wspieranie ludzi, rozwiązywanie problemów, ale także przekazywanie informacji, codziennie nas dotyka. Sądzę, że to miejsce będzie żyło, że w tym miejscu będą po prostu ludzie, będą rozmowy, będą wspólne działania, które pozwolą na rozstrzyganie takich trudnych zasad, trudnych przypadków. To, co dzisiaj jest po prostu dla nas wszystkich bardzo trudne. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana posła Kazimierza Gołojucha.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w dniu szczególnym, bo dzisiaj święto świętego Michała Archanioła, patrona powiatu łańcuckiego, który jest w herbie powiatu, ale również w herbie miasta Łańcuta. Przy okazji wszystkim Michałom składam najserdeczniejsze życzenia, składamy najserdeczniejsze życzenia. A to, co najważniejsze, to to, że chcemy poprzez to biuro, wspólne biuro, Poselsko-senatorskie tutaj pani przewodniczącej, pani poseł Ewy Leniart, pana senatora Jodłowskiego i moje, jeszcze szerzej oddziaływać nie tylko na teren powiatu łańcuckiego, ale również szerzej na teren województwa i tych wszystkich zainteresowanych, którzy zechcą skorzystać z naszego biura. Szanowni Państwo, jesteśmy do Państwa dyspozycji, jesteśmy po to, żeby służyć, żeby rozwiązywać problemy, pomagać, ale również, żeby troszczyć się o ojczyznę, tą małą, jaką jest Podkarpacie, ale również o ojczyznę Polskę, bo jesteśmy posłami i pan senator Rzeczypospolitej. Bo szanowni Państwo, kiedy rozmawiamy z ludźmi, kiedy spotykamy się na ulicy, kiedy wychodzimy z różnych instytucji, wszyscy pytają, kiedy nastąpi poprawa. I tutaj ogromne oczekiwanie ze strony samorządów. Chcą wrócić do tego, co było za naszych rządów, żeby były inwestycje strategiczne, Fundusz Inwestycji Strategicznych, żeby były możliwości pozyskania środków, tak jak z Polskiego Ładu, żeby była możliwość pozyskania tych środków na zrównoważony rozwój Podkarpacia i Polski. A tego niestety w tej kadencji Sejmu nie ma, ale przede wszystkim to jest wina rządzących, bo myśmy już w wyborach w październiku 2023 roku o tym mówimy, że jeżeli będziemy rządzić, będziemy to kontynuować. Chcemy wrócić do dobrych praktyk, chcemy, żeby poprzez państwa również docierać do ludzi i żeby o tych sprawach, o których tutaj i pani poseł, i pan senator mówili, żeby po prostu też poprzez państwa dotrzeć do szerszej rzeszy mieszkańców Łańcuta, powiatu i Podkarpacia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, czy jakieś pytania mamy do naszych gości? Pytań nie ma. W takim razie bardzo... Tak?
To ja może jeszcze jedno słowo powiem. Drodzy Państwo, my zapraszając do naszego biura poselsko-senatorskiego, do pana posła Kazimierza Gołojucha, pragnę Państwa także zaprosić do współpracy z pracownikiem biura poselsko-senatorskiego, panem Michałem Macem. Informacje dotyczące godzin otwarcia biura będą kolportowane między innymi w trybie ulotkowym, ale także na pewno na stronach internetowych, poprzez media społecznościowe, aby zapewnić ten bieżący kontakt z naszym współpracownikiem, który pozostaje do Państwa dyspozycji, jest bardzo aktywnym radnym powiatowym, a więc jest także osobą, która w tym środowisku jest doskonale znana. Dziękuję bardzo.